Weszliśmy trochę w szczegóły, natomiast teraz zróbmy krok wstecz, skupmy się jeszcze na ogółach. Które elementy sprawozdawcze mają dla Ciebie istotne znaczenie w Twojej pracy?
Z uwagi na to, że elementem planu przekształcenia jest wycena bilansowa, co najmniej bilansowa majątku spółki, to istotny jest po prostu bilans. Czyli z jednej strony majątek spółki, a z drugiej strony źródło jego finansowania.
Tylko, że rozmawiamy na razie, skupiamy się na przedsiębiorcy jednoosobowym. Czy masz na myśli nie spółki, tylko jednoosobowej działalności?
Jak najbardziej, jak najbardziej.
Okej. To jest to samo.
To jest to samo. Bardzo często jednoosobowa działalność gospodarcza to są przedsięwzięcia, przedsiębiorstwa duże, zatrudniające dużo ludzi, prowadzące pełne księgi rachunkowe, podlegające obowiązkowi badania sprawozdania finansowego.
Zgadza się. A nadal są w jednoosobowej działalności.
Dalej, <laughs> zgadza się. Dlatego tak istotne jest sprawdzenie bilansu, bowiem mamy tutaj takie dwa ryzyka. Zawyżenie wartości majątku i zaniżenie wartości zobowiązań, co wpływa później na wycenę udziałów bądź akcji, które wskazujemy w planie, ich wartość wskazujemy w planie przekształcenia. I tu mamy takie ryzyko pewnych nieprawidłowości, które mogą się pojawić przy badaniu planu przekształcenia.
<laughs> Miałaś kiedyś taką sytuację?
Miałam.
To opowiedz. <laughs>
Chociażby brak odpowiednich odpisów aktualizujących należności. Należności były przeterminowane, nie było możliwości odzyskania środków pieniężnych. W związku z tym należy zrobić odpowiedni odpis, który zwiększa koszty, pomniejsza wynik finansowy, czyli zmniejsza nam kapitały własne docelowo. Dodatkowo kwestia zapasów jest niezwykle istotna. Zapasy mogą być po prostu nierotujące. Może być brak możliwości odzyskania środków pieniężnych, więc także trzeba zrobić odpowiedni zapas.